Jak umiem też na siłowni, tak. Pozdrawiam Kamil Pinkowski, tak jak mówiłeś, żeby tam zaznaczyć Fight of House. No to tam sporadycznie robię tak coś, ale bardziej siłownia, tak? Ale trzeba to zostawić już.
Czyli do tej walki nie przygotowywałeś się jakoś szczególnie, tak?
No szczerze, nie.
Szczerze.
Ale nie, ale tu nie ma nic do rzeczy to, że ja teraz ujmuję coś mojemu rywalowi. Więc gratulacje dla niego, był lepszy. Dla mnie to był zaszczyt zawalczyć z mistrzem Polski, tak? Polski czy olimpijskim? Olimpijskim bodajże, tak. Dla mnie zaszczyt, pozdrawiam i życzę wygranego turnieju. Życzę zdrowia na sportowej karierze, więc bez żadnej złej krwi. Ja z tego po prostu też odbiegam od jakiejś tam hura-bura. Szacunek, dziękuję, wygrał lepszy.
Czyli to była taka forma sprawdzenia się trochę.
No nie, że może poniekąd też sprawdzenia, ale moi najbliżsi też wiedzieli, bliskie grono, że ja po prostu, można powiedzieć w cudzysłowie, wstaję z kanapy i idę sprawdzić się, w jakim miejscu na dzień dzisiejszy jestem. Sprawdziłem, no i teraz
Jesteś zadowolony ze sprawdzenia takiego?
wejścia do ringu i tak dalej, będąc tutaj, co dla mnie zaszczyt, wchodząc do ringu Gromda, czy jestem zadowolony? Powiem szczerze teraz, chyba powtórzyłem się też wcześniej, że ja jestem bardzo, bardzo zdenerwowany, tylko może tego nie widać teraz po mnie, ale naprawdę jestem zdenerwowany dlatego, że nie wstałem, a ja nie miałem po prostu zamiaru kłaść się, czy tak po prostu nie wstawać po komendzie, czy po policzeniu, ja miałem za każdym razem wstawać. I to jestem ja, ale no gdzieś tam błysk dostałem rodziny, prześwietliło mi się po prostu dzieciaki, tak? I sobie pomyślałem, zdrowie jest najważniejsze, nie walczymy tutaj o miliony, przynajmniej początkujący zawodnicy, tak? Więc sobie przemyślałem, no jednak to nie jest warte, tak? I może inaczej by to wyglądało na ulicy, tak? Ja choć nie mówię teraz o jakichś ulicznych walkach czy coś. To mówię, tak, jesteśmy na ringu, jest sędzia, są zasady, gdzieś tam przebłysk dostałem, no i tyle, no powiedziałem sobie, że dobrze, nie jestem przygotowany kondycyjnie, więc nie ma sensu dalej tego ciągnąć, ale nie mogę sobie tego przeboleć, że po prostu nie wstałem.
Zdrowy rozsądek tutaj wziął górę.
No tak, no jak się ma dzieci, tak, to troszeczkę się inaczej myśli wtedy, tak, bo to wszystko jednak robimy, wiadomo, też dla siebie, ale ja zaraz będę miał 30 lat, więc powiedziałem sobie, mam jeszcze może te 3-4 lata takie, że po prostu czy mogę coś osiągnąć, ale oczywiście nie w boksie, bo to nie jest moja dyscyplina, tylko w MMA lub K1. Dałem sobie takie parę lat, jeżeli coś osiągnę, super, jeżeli coś nie osiągnę, no to nie, ale zdrowy rozsądek jest właśnie tylko dlatego, bo się ma dzieci, więc troszeczkę inaczej myśli człowiek.
To powiedz mi, jakie masz plany w takim razie na przyszłość? Jeśli chodzi o K1 czy
Szczerze, zobaczymy też, jak się Gromda Wypowie. Widzę, że zaniżają wiek w Gromdzie. Nie, dobrze.
Tobie też zaniżyli?
Chyba tak. I wzrost też, ale dobra. Przepraszam jeszcze raz.
Jakie są twoje plany na przyszłość, jeżeli chodzi o właśnie karierę sportową? Czy o boks, czy o MMA? K1 powiedziałeś.
Tak. Jeszcze raz, tak. Jeżeli chodzi o Gromdę, nie zamierzam tutaj po prostu nie wiadomo ile walczyć, tak? Wypełnić swój kontrakt. Mamy 4 walki w kontrakcie, wypełnić swój kontrakt, bo postaram się być słownym, nie postaram, a jestem słowny, tak? Tylko mówię, jeżeli się wszystko dogadamy, oczywiście, tak? Bo zawsze można się nie dogadać i po prostu gdzieś tam jakoś to może różnie się potoczyć, więc mam nadzieję, że się będziemy dogadywać. Wypełnię swój kontrakt i moje plany po prostu nie są w Gromdzie, a MMA lub w K1.
A jesteś...
Tak, proszę.
Chciałam zapytać, czy jesteś związany jakimś kontraktem?
W Gromdzie?
Gdzieś poza Gromdą?
Może tak. Ja mam teraz 3 lub 4 propozycje w Wielkiej Brytanii, bo ja ogólnie mieszkam w Wielkiej Brytanii, tak? Mam propozycję na BKFC. Mam też inną propozycję, może nie będę już wymieniał tego, ale tak jak mówię, ja nie podpisuję nigdzie umowy, dopóki po prostu nie będę miał pozwolenia od prezesa Grabowskiego, więc staram się być słownym. Tyle. Zobaczymy, jak przejdą rozmowy po walce na spokojnie, na chłodno. Ale tak, jeszcze powtórzę się, że moje plany to są K1 lub MMA.
A jeżeli chodzi o dzisiejszy wieczór, to kogo obstawiasz w głównej walce?
Główna walka, tak?
Balboa, Don Diego.
No to górol, nie? Wywodzimy się z gór. Ja ze Śląska się wywodzę, bo jestem Zabrzaninem, ale korzenie mamy górskie, tak? Więc przepraszam, Balboa.
Swój za swoim, a procentowo jak oceniałbyś ich szanse?
Ja myślę tak, jeżeli może troszeczkę opowiem, jak to może to wyglądać, tak? Jak wiemy, Kubiszyn po prostu pracuje bardzo mądrze książkowo, ale tu nie ma też mu co ujmować, bo to jest po prostu zawodnik mądry, doświadczony, tak? I on po prostu wykorzystuje to, co może wykorzystać. Nie wykorzystuje tego, czego nie może. A jeżeli chodzi o Balboę, tak? Jeśli chodzi o Balboę, to ja myślę, że on jest bardzo dynamiczny, silny i weźmie to też pod uwagę, że Kubiszyn będzie książkowo walczył, tak? Będzie po prostu pierwsza, druga, trzecia runda, będzie po prostu gdzieś tam, ale ja myślę, że Balboa na to będzie przygotowany i gdzieś go złapie w czwartej rundzie.
Czyli myślisz, że on jest bardziej taktyczny?
Kubiszyn czy Balboa?
Balboa.
Balboa taktyczny? Ja myślę, że bardziej Kubiszyn jest taktyczny, ale Balboa mówię, że będzie na to przygotowany, a Balboa ja myślę, że on ma bardziej... Dobrze, ja myślę, że Balboa będzie na to przygotowany, a ogólnie Balboa styl, ja myślę, że on jest dynamiczny, szybki, silny. Tak? Widzieliśmy to nie w jednej walce. No a znów Kubiszyn troszeczkę taki książkowy, tak? Ale jeszcze raz mówię, nie ujmując sobie nic, nie ujmując, bo wykorzystuje, wygrywa. Na darmo tutaj nie zaszedł tak wysoko, więc Dobrze to idzie.
No dobra, a zostajesz w Polsce, czy wracasz do Wielkiej Brytanii?
Wracam do moich dzieciaków, do mojej rodziny. W niedzielę mamy wylot z Łukaszem Parowcem, tak, więc oczywiście wracam też do domku rodzinnego w Zabrzu. Wracam do moich chłopaków na Buchen, tak. Pozdrawiam wszystkich. Myślę, że tam może posiedzimy troszeczkę i no i po prostu wracam, tak, do codzienności, wracam do rodzinki, bo już się doczekać nie mogę.
Mówiłeś o swoich dzieciach, czyli jesteś teraz w związku, tak?
Tak, już 12 lat.
W małżeństwie.
Tak, w małżeństwie. Pomimo młodego wieku u nas to jest po prostu tak, że troszeczkę szybciej się może po prostu żenimy i tak dalej. Może nie od razu, że się żenimy, tak, żeby to nie wyglądało, bo te stereotypy po prostu albo jakieś opinie idą, że o Romowie zaraz tam, nie wiem, 13-14 lat, to jest nieprawda, to jest wymyślone, po prostu 16, 17, 18, 19 lat. To jest taki wiek, że po prostu, nie chcę teraz też o tym mówić, ale już tak po prostu wychodzi.
Rady takie na przyszłość.
Że po prostu to jest taki wiek, że można już się zapoznać, tak? Można się zapoznać. Jeżeli, ja u nas to też jest tak, jeżeli się bierze kobietę, tak? Lub kobieta bierze mężczyznę, to bierze już na stałe, tak? Nie mamy w głowie czegoś takiego, albo mi się znudził, albo mi się znudziła, tylko po prostu darzymy się szacunkiem i darzymy się miłością, tak? Wiadomo, że w życiu różnie bywa, są kłody, tak? I tak dalej, ale trzeba przezwyciężyć te najgorsze chwile i tworzyć rodzinę, wychować rodzinę, zestarzeć się i tyle. No tak, tak to u nas jest, ale nie ma to też tak, że my dzieciaki się hajtają czy tam żenią, więc nie wiem, skąd to się wzięło, ale dobrze, może tam kiedyś to było, nie wiem, ale tak jak mówię, moja opinia, nie popieram tego, bo mam też córkę i mam syna, więc ja myślę, że jak osiągną swój wiek, wtedy dopiero mogą coś o czymś myśleć. Tak, tak.
A jak twoja rodzina w ogóle jakby ocenia to, że to, czym się zajmujesz, nie boją się?
Wow, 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 wow.
Wow, wow, wow. Polała się krew. Ale, ale mocno.
Prosto w ekran, nie? Prosto w ekran, nie? Prosto w ekran. Masakra, nie?
O, no, mocna, mocna walka.
Przepraszam, może jak rodzina się...
Nie ma problemu. Tak, czy nie obawiają się, że coś tam się wydarzy, kontuzję, gdzieś tam za mocno krew się poleje?
Ja powiem tak, moja rodzina wie, że i przepraszam za to, że tyle wam narobiłem stresu w życiu za dzieciaka i nadal moja rodzina wie tak, że jestem po prostu takim małym ADHD-owcem i od dzieciaka po prostu mam takie coś, że no nawet tak jak teraz, każdy sobie myśli, że jestem w stresie.
Cały czas z nogi na nogę.
Ja naprawdę nie jestem w stresie, ja po prostu mam takie coś, ja pójdę usiąść, ja po prostu nogą muszę tupać, ja jestem w kolejce, tak, ja już muszę coś robić, no to taki jestem po prostu, więc dokończę to, co miałem powiedzieć.
Moja rodzina wie, jakim ja jestem, tak, że mam taki charakter, jestem nadpobudliwym troszeczkę. Tak, martwią się oczywiście, ale oni wiedzą, że ja jestem, że ja miałem 7 lat, kiedy po prostu zacząłem trenować, tak. No i do dzisiejszego dnia tam trenuję, wiadomo, już troszeczkę z fightu troszeczkę odeszłem, ale zawsze gdzieś tam blisko jest. Ale no wiedzą, że jeżeli coś sobie powiem, to to muszę zrobić. Choć pomimo tego, że płaczą, blokują, nie wiadomo, co robią, ale ja muszę swoje zrobić. Niestety, przepraszam, ale no nie mogę nic zrobić, tak? Ja wiem, ile to nerwów je, bo ta sam mam syna, tak? Ma prawie 12 lat i trenuje boks i naprawdę wiem, co to znaczy, co to jaki stres i tak dalej. No więc przepraszam jeszcze raz rodzinę, bliskich, ale no nie wiem, no taką mam drogę, no czasami, jak to się mówi, każdy sobie wybiera swoją ścieżkę drogi, tak?
Taką masz drogę.
I przede wszystkim chciałbym też zaznaczyć, tak, że moja ścieżka drogi to nie jest tylko walka, tak? Czy tam ulica, czy coś takiego, bo moja ścieżka to jest po prostu Bóg przede wszystkim, tak? Bo staram się po prostu